Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom pierwszy. Dnia piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Tolkmicko. U schyłku tego dwudziestego wieku będą się dziać wielkie cuda i prześladowania ludzi głębokiej wiary w Boga. Szatan przez złych ludzi będzie czynił wiele zła. Ludzie słabej wiary, nie modlący się, nie żyjący w miłości Boga, będą przez szatana zniewoleni, aż do obłędu. Będą pod silną presją szatana. Bóg jest wszechmocny, o ile ludzie wzywają Boga, władcę nieba i ziemi, i z ufnością zwrócą się, jako do Stwórcy wszystkiego, co istnieje we wszechświecie, i odeprą wszelkie ataki złego ducha szczerą spowiedzią, czystą komunią, godnie przyjętą na kolanach, częste uczestniczenie we mszy świętej, różaniec święty, koronki, litanie, drogę krzyżową i silną wolę poprawy. Te wartości pomogą człowiekowi uwolnić się z sideł szatańskich, a Bóg przyjdzie z pomocą. Młodzież tego czasu jest nad wielką przepaścią grzechu. Dotknie ich Bóg cierpieniem. Boga trzeba kochać i czcić, a nie znieważać. Kara jest sroga i bliska. Zapłacze wiele matek nad swymi dziećmi, jak będą ginąć bez pojednania się z Bogiem. Najpierw jeszcze Bóg ześle choroby na młodzież, a umierając w wielkim bólu, będą wzywać Boga.